Hej, teraz będziemy grać w Co wolisz. Ostatnio chciałem powiedzieć, że niedługo ja z Królem Milianem zrobię wielki eksperyment, więc śledźcie mój kanał na bieżąco. Zasubskrybujcie i oglądajcie. Dobra, zaczynamy. Co wolisz? Przesunąć w lewo, aby zobaczyć najnowsze pytanie. Wybierz. A, to wszystko. No dobra. A, dobra, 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 dobra. Zakochać się z... W... <laughs> Nie. Zakochać się z wzajemnością z, z kimś, z kimś nie może być. Z kimś, z kim nie możesz być. Być z kimś, kogo kochasz, kto nie kocha ciebie. Jej! Fajne. Kliknąć tu, kliknąć to. Kliknąć to. Ha! Przez rok nie nosić majtek. Przez pół roku nosić tylko jedną skarpetkę. A. Wziąć A P A P noc rano. Użyć żelu do prysznica w wannie. O, bo ja tak robię. Wytrzeć się po kąpieli pod, pod paską. Przypadkiem po przypadkiem popsikać się pod pachami lakierem do włosów. Wytrzeć się do po kąpieli pod paską. No też... Naprawdę? Dobra. Czekajcie, wyłączę telewizor, mi przeszkadza. E, brzydko, brzydko wychodzi. Brzydko wychodzić na każdym selfie. Mieć brzydkie zdjęcie we wszystkich dokumentach. No i dali pytania. Selfie, dokumenty. No to dokumenty. No. Gdy nie mieć... Yy, nigdy nie mieć kataru, wcale nie, się nie pocić.
Trzeba się nie pocić, bo to trochę przeszkadza. A, a katar to jest fajne, bo nie idzie się do szkoły. Trzy miesiące wakacji zimą, miesiąc wakacji latem. Trzy miesiące wakacji zimą, no bo... No ale dali. Facebook, Snapchat. Snapchat. Co? Brać przy, prysznic co godzinę, brać prysznic raz na tydzień. A za tydzień też wolę. Prawie równo, prawie. Mieć współlokatora tej samej płci, mieć współlokatora przeciwnej płci, tej samej płci lepiej. Co? A to pewnie ktoś był zakochany. Ja mam. Być bardzo ważną osobą w niedoskonałym świecie. Mało zn- znaczyć w idealnym świecie. Hmm, czekajcie, ja zatrzymam na chwilkę.
Kurde.
A no jak wyszła, dobrze kliknąłem. Jeść trzy razy w tygodniu kostkę masła i nosić markowe ubrania. Nie jeść masła, ale ubierać się tylko w Tesco. Też wolę w Tesco, bo... Co? No źle to wolę. Ja tam mieć pięć rzeczy. Mieć, mieć pięć życzeń. Nie, y, nie możesz, nie możesz chcieć pieniędzy, mieć za mieć, no, no nawet mie, mieć kochanego partnera i nie mieć znajomych, mieć dużo przyjaciół i nie mieć partnerka. Ja to partnerki, bo jestem chłopakiem. No dobra, co wolę? Um, mieć dużo przyjaciół, nie mieć... No i wolę to. Prawie równo. Prawie równo. Wypić wodę z popielniczki. Wejść do wanny pełnej pająków. Już wolę wypić wodę z popielniczki, nie wejść do pająków. Sześć osób to zrobiło. Instagram, Snapchat. Instagram chyba bardziej przemawia do ludzi. No kurde, przecież jak to klika, to było nie. Wakacje nad morzem przy, przy pochmurzej pogodzie. Wakacje w domu przy słonecznej pogodzie. Wakacje przy domu, w domu lepsze. No, mówiłem. Pokémon Go i inną grę. Pokémon Go. Ile, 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 ile? Ha, wiedziałem. Dobrze. Nie! Móc Zaprojektować urodę swojego partner, swojej partnerki, móc zaprojektować swój uro, urodę, urodę. Haha, dobrze wybrałem uroda. Najpierw nalać mleko, a potem w, w, wsypać płatki. Najpierw wsypać płatki, a potem dodać mleko. No, ja tak zawsze, ja zawsze rano tak mam. Zapaść na zawsze w śpiączkę miesiąc przyjemniej. Lena! Przyjemniej. Kurde, ona mi nic się nie daje. Przyjemnie sny. Żyć normalnie, ale codziennie mieć koszmary. Już wolę mieć śpiączkę niż... Naprawdę. W każdej sytuacji wiedzieć, co robić, móc sprawić yy, pstryknięciem, że ktoś się rozbiera. Coś wolę tamto. No dobrze wybrałem. Nigdy nie yy, przegrywać, ale też nigdy nie się nie zakochać. Znaleźć prawdziwą miłość, ale być nieudacznikiem, już wolę wygrywać. Naprawdę, aj, wolę wygrywać. Ale mam więc spędzić romantyczny wieczór we dwoje, obejrzeć mi mecz, finał Mistrzostw Świata. Ta. Mieć trzydzieści dzieci i dostawać na każde z nich tysiąc złotych do, od państwa, mieć trójkę dzieci i nie dostawać nic od państwa. No to państwo i tak by nic nie, nie dorzuciło. No mówiłem. Z muzyki móc słuchać tylko jodłowania, z filmów móc oglądać tylko dokumenty o połowie krobi. Też wolę. A to wybrali to. Ciekawe, czy będzie takie równe. Yy, przypadkiem udostępnić na Facebooku swoje nagranie, nagie zdjęcie. Przez miesiąc chodzić do szkoły, yy, pracy w samej bieliźnie. No i dalej. Dobre zdjęcie chodzić w samej bieliźnie. Też bym wybrał bieliznę. Woli, <laughs> wolą nagie zdjęcie. Dostać w twarz deską. Kurde, nie chcę żadnych reklam. Dostać w twarz deską, ni, nic nie jeść przez tydzień.
Dostać w twarz deska. To zależy, czy mocno, czy słabo. No to jak słabo. Ha. I co ja zrobię z tym obiadem? Wziąć minę tak chyba. Naprawdę polecam. I w Google, w jakich Google? W sklepie wpiszcie co wolicie, wyskoczy na pierwszej karcie to. Yy, Kapitana Amerykę, Iron Man, Iron Mana oczywiście. Batmana, Supermana, Batmana. Fajne pytania. Zjeść obiad, z którego wypełźnie, wypełzu, wypu, wypełzu, wypu, wyszedł karaluch, wejść do jacuzzi, w którym pływają włosy. No włosy aż tak, nie, tak bardzo nie przeszkadzają. No dobra, ostatnie i się z wami żegnam. Chcie, yy, chcieć kliknąć w, w coś innego, ale przypadkiem kliknąć reklamę, musieć, musieć się schylić, żeby pod, podłączyć coś do komputera. Eee, wolę się schylić, żeby coś podłączyć, żeby być powodowane na to z reklamy, bym mógł wyjść. To jest reklamy. No dobra, to się z wami żegnam. Mówię pa, pa, jeszcze raz pa. Czekajcie. No dobra, pa.